Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G i widzowie, znajdujemy się na gospodarstwie, jak widzicie, no troszeczkę w innej scenerii. Zobaczcie, tutaj ten bizon naprawdę, e, no świetnie wygląda, świetnie wygląda, nie ma co gadać, go będzie trzeba troszkę umyć, bo on jest brudny, no oczywiście, no wiadomo, to jest kombajn używany, więc e, nie będzie taki czyściutki, jak wiecie, no jakby, jakby było trzeba, no jakby, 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 jakby wyjechał z fabryki, o, ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, no bo widzowie musicie zostać informowani przez YouTube'a o kolejnych odcinkach na tym kanale. E, no i co wam mogę powiedzieć, dzisiaj przydarzyła się taka dosyć fajna oferta, bo przeglądałem sobie yy, O L X-a i mówię, kurde, co tam, co tam ciekawego? Mówię, wiecie, ja tak czasami sobie przeglądam, czy jakiś ciągnik może będzie, czy jakaś, wiecie, maszyna fajna, yy, to by się kupiło, kurde. I przeglądam O L X-a i widzowie, to dla mnie było aż nierealne. Zobaczyłem przyczepę Autosan D czterdzieści siedem, widzowie, za dwa tysiące osiemset chyba wystawiona? dwa tysiące osiemset. No tak, sprawna. Normalnie, wiecie, pisałem do właściciela, dzwoniłem do właściciela zresztą, bo pisałem wcześniej, a później dzwoniłem. Yy, I się pytam, wiecie, czy to coś jest niesprawne. No to tak, no ona jest do odmalowania na pewno, bo jest tak blekarsko, takim y, lipnym stanie. Yy, jakby rama trzyma się kupy, tam nie ma nigdzie żadnych pęknięć, nic ten. Yy, normalnie, jeżeli chodzi o wysyp, y, o siłownik, normalnie niby działa. Yy, hamulce też jakby działają, więc powiem wam, dwa tysiące osiemset to cena. A powód sprzedaży jest taki, że to jest po prostu w spadku po kimś. Kurde, muszę się poprawić, widzowie. W spadku po kimś i dlatego taka cena niska. Powiem wam, jestem w szoku, jestem troszeczkę w szoku, dlatego wsiadam do mojego Ursusa C trzysta sześćdziesiąt i widzowie tak, pomyślałem, że może tego tura byśmy odpięli od niego, co? Bo nam się on w sumie nie przyda tutaj teraz. Albo z drugiej strony później się bawić, niech on jest podpięty, będzie robił za taki obciążnik z przodu. Yy, tylko teraz tak, do tyłu kawałeczek i ja sobie bym tutaj może odpiął ten yy, obciążnik z tyłu, bo on mi jest w sumie zbędny. Dobra, ciach, tylko trzeba go opuścić. Dobra, cyk. Jedziemy sobie, widzowie, za, po tą przyczepę. W sumie daleko nie mamy, dobra, cyk. I lecimy. To zobaczcie, kurki sobie chodzą elegancko. A jak wiecie doskonale, ja przyczepy teraz szukałem, e, bo potrzebna, no potrzebna mi jest na żniwa, także no przyczepa się przyda i to... No oczywiście, że się przyda i to w ogóle nie podlega dyskusji. Nie wiem, czy ta przyczepa będzie w sumie, wiecie, w dobrym stanie, czy ona będzie się opłacać. Znaczy opłacać to mi się wydaje, że za dwa tysiące osiemset i tak się w sumie opłaca. Ale ciekawy jestem, czy pod względem... Kurde, co ten Ursus tak jakoś dziwnie muli? Widzicie? Jakoś on tak dziwnie...
Z biegu może zbije? Jakoś tak... Coś jest nie teges, widzicie, a, albo może nie wiem. Ale ogólnie no szukałem przyczepy na żniwa już wcześniej, więc fajnie, że taka okazja się trafiła i tym bardziej za takie małe pieniądze, bo ja na przyczepę miałem przeznaczone koło dwudziestu nawet tysięcy, widzowie, no jakoś chciałem za dwa no kupić, ale jakbyśmy kupili ją za dwa osiemset, powiedzmy, nie wiem, odmalowali ją, yy, przygotowali pod żniwa, no to by nas nie wyszło dwudziestu tysięcy, jak w dobrym naprawdę stanie jest, nie, jak opony, wszystko w dobrym stanie, no to wtedy na pewno nas tyle nie wyniesie. Dobra widzowie, już trybi, musiałem tu troszeczkę... Zobaczcie, już Ursusik zasuwa, już <laughs> nie ma takiego problemu. O, zobacz jak za... Widzisz, jak leci pod tą górę? No, ale tak jak wam mówiłem, już troszkę się zdenerwowałem i wiecie, wytrącało mnie to z równowagi trochę. Yy, no co, no przyczepa, no jak będzie w dobrym stanie, no to będę zadowolony, w dobrej cenie, wszystko. Ja nie wiem, czy i za głośno trochę nie ma, poczekajcie, te dźwięki trochę wam przyciszę. Yy, delikatnie przyciszę wam te dźwięki. No to będzie Sodoma, wy mnie nie będziecie mnie zrozumieć. Dobra, tu zaraz jest po lewo ten chłopulek. Ja chyba coś od niego już kiedyś kupowałem, tak mi się wydaje. Ale to też właśnie było po spadku, jakby coś tam od tych spadków dostaję. Ale nie narzekam na tę maszynę i zobaczcie, i tutaj powinna stać przyczepa. A ło, stoi! Dobra, ja już podjadę pod nią, bo i tak ją wezmę. No kurde, jak je, jak jest za taką cenę, to żal nie wziąć. On mówi właśnie, żebym się decydował szybko, zaraz ma przyjechać jakiś chłop jeszcze. Dobra, ja pod nią tu podjeżdżam. Ja już sobie nawet ją, widzowie... Poczekajcie, podjadę jeszcze kawałek. Dobra. Poczepię sobie nawet ją. A kable? Patrzcie, kabelki, wszystko. Powinno mi tu działać. Hamulce, wszystko jest. Dobra, my go gasimy. U naszego Ursusa. I teraz tak, tu ciemno trochę, ale wspomożemy się latarką. No ona nie jest wcale w takim złym stanie! Widzowie! A, tu jeden taki mankament jest, brakuje tej burty tutaj, o, ale to co to tam? Taką burtę dokupić albo dorobić. Ej, ona nie jest tak, no. Może faktycznie do odmalowania, ale i tak lakier nie jest w takim złym stanie. Za dwa tysiące osiemset? Widzowie, no to jest okej, chyba że to jakiś wałek i może dwadzieścia dwa osiemset miało być, a tam coś się nie zgadza. Nie, bo pytałem przez telefon. Tu zobaczcie, no tu wyjmujemy te bolce, jak chcemy kiprować, to wszędzie po wszystkich stronach jakby. Yy, I teraz tak, tu, a to tutaj tak, tu oponka, tu możemy sobie wysunąć tą oponę. No jeszcze zapasówka jest w tej cenie, no powiem wam, że okazja nam się trafiła i to... I to nie mała, nie wiem co o tym sądzicie widzowie.
No, ja powiem wam moją opinię o tej przyczepie. No, odczepię ją i w ogóle absolutnie nawet jej nie biorę. No, za takie, za takie gówno, widzowie, dwa tysiące osiemset na pewno nie będę płacić. Także jedziemy, jedziemy do domu. W ogóle nie będę przepłacał, przestańcie, jedziemy stąd, zostałem oszukany. Nie no, oczywiście żartuję, dobra. Żartuję, widzowie. Za dwa osiemset taka przyczepa, no to, no to kurde. Biorę i to w... A poczekaj, a światła działają? Eee, chyba nie. A nie! Światła działają nawet! A kierunki? No za taką cenę? To jest, widzowie, naprawdę okazja. Chłop się chyba na cenach nie zna, że ona za tyle sprzedaje, za dwa osiemset. Sam się chłop oszukuje. Przecież w takim stanie nawet tą przyczepę myślę, że można by było za, nie wiem, zdy-, zdychę sprzedać, co? Nie wiem, ja nie się nie znam na cenach, ale na pewno nie za dwa osiemset. Za cenę roweru, kurde, taka przyczepa. Dobra, idę z nim piszę papiery, widzowie. Gaszę te. Idę pisać papiery i ja ją biorę, kurde, ale zajebiście. Luks, dobra, także zaraz się widzimy. Powiem wam tak, poczekajcie, bo tu ja nie wiem, czy on... Odpalamy, jedziemy, będę wam mówił. No, zapłacone normalnie. Nie wiem, chłop, ale powiem wam tak, chłop, no jakiś taki, nie wiem, dziwny, on naprawdę się nie znał chyba, z tego co... No troszkę on się nie znał, bo tak, nie wiem, wyglądał. To jakiś inny chłop, ja tu kiedyś przyjeżdżałem po jakieś maszyny, to jakiś inny chłop był. Nie wiem, czy to może nie brat? Ale taka przyczepa za dwa osiemset, widzowie, to jest biznes życia. Zrobiliśmy dzisiaj interes życia, naprawdę. Mogę to tak chyba nazwać, nigdy lepszej okazji chyba, no nie kupiłem. Chyba że o czymś zapomniałem, widzowie, możecie mi uuu, przypomnieć. No ale za taką cenę przyczepę, za dwa tysiące osiemset? <laughs> No jestem naprawdę zadowolony i to zaraz przetestujemy sobie na gospodarstwie, czy ona się kipruje, bo zapomniałem o tym. Nawet jakby się, no, no dobra, jak się okaże, że ona się nie kipruje, to i tak mimo wszystko uważam, że się opłacało. Bo te siłowniki kupić to nie będzie taka cena, więc zaraz to wszystko przetestujemy, zobaczymy. Ja pierdzielę, ale kozacko, naprawdę. Cudownie, cudownie. O kurde, <laughs> z tego wrażenia z ciągnika wypadłem. Ale co dzisiaj jeszcze będziemy robić? No chcę te łąki, widzowie, skosić, wiecie? Skoszę te łąki jeszcze przed tymi żniwami. Ogarniemy to i, i będzie w sumie finito. Nie wiem, może jakiegoś lejwika by się trzasnęło jakoś niedługo. Bym te łąki pokosili wszystkie, żeby na tych odcinkach już tego nie robić. A co z panią Janiną? Janina wraca już za niedługo, widzowie. Zobaczcie zresztą post społeczności, to mniej więcej będziecie wiedzieć, czemu pani Janiny nie ma. O właśnie, tak wam powiem. Ale nie, Janina wraca niedługo z pracy i będziemy, będziemy tutaj nagrywać. Zobaczcie, przyczepa jedna obok drugiej. I kolorystyka pod... Zobaczcie!
Taka sama kolorystyka jak mojej. Nawet. Myślałem, że one się trochę różnią tym, ale te jak stoją koło siebie, to kolorystyka... A, tylko, no ten, no to jest y, srebrne, ale... No nie, tylko moja w trochę lepszym stanie nawet. Tak, no trochę lepszy stan jest. Ale to... Ale zobaczcie, ta przyczepa kosztowała mnie dużo więcej pieniędzy, a ta kosztowała mnie dwa tysiące osiemset. A widzicie, no po prostu okazja życia. Teraz tak, widzowie, ja bym chciał sobie zobaczyć, czy ona się będzie nam kiprować do tyłu, więc te dwa bolce z przodu trzeba wyjąć. I teraz sprawdźmy to, światło wyłączę. O! Normalnie się kipruje. Ale jajca. No i czego chcieć? Czego chcieć, widzowie? A tutaj zobaczcie, widzicie gdzieś tu, widzicie gdzieś tu siłownik w tej przyczepie? Widzicie? No bo właśnie ja nie widzę, widzowie, ja właśnie nie widzę. I tu trzeba, kurde, niestety rękami. A dwa tysiące osiemset mamy jeszcze z działającym siłownikiem. Opuszczam to. Poczekajcie, sobie przetestujemy, czy na bok się jeszcze kładzie. Zaraz to przetestujemy. Dobra, to teraz tak. Tutaj ten bolec sobie zostawmy. Yy, tu niech będzie i tu musimy wyjąć jeszcze, o. A nie, poczekaj. Dobrze, dobrze robię. Tu jest bolec? Nie ma, dobra, dobrze robię. I sprawdźmy to. O, poczekajcie. Skur! Widzowie, nie działa! O, działa jednak, dobra. Kipruje się na to, co trzeba. No nie, no luksusowo po prostu. Po prostu coś pięknego, za taką cenę. Dobra, widzowie. Jedziemy z nią tutaj. I niech, niech ona tu stoi. Dobra, ja pierdzie... No taki jestem zadowolony, wam powiem, że... Dawno aż nie byłem taki zadowolony z jakiegoś zakupu. No biznes życia, można tak to nazwać. Biznes życia. Dobra, ja ją tutaj postawię na razie. Choćby, kurde, to nie... Powiem wam, że choćby ona się miała rozsypać, nie wiem, za rok czy co. To ona czy do obornika, czy... No, będzie dobry sprzęt. Jestem zadowolony. Dobra, niech ona sobie tutaj teraz stoi. My podczepiamy naszą kosiarkę, tylko nie wiem, gdzie jest. Coś powiem wam, że te kupce, kurde, nie mogą przyjechać po ten ciągnik. Już się denerwuję trochę. Wstawię go chyba z trochę mniejszą cenę. Albo z którymś z was się dogadam. Bo no troszkę, no troszkę już to trwa. Cholerka. Dobra, ale poczekajcie, musimy... O. E! Do przodu, do przodu. Przy okazji dzisiaj wam pokażę właśnie tą nową łąkę, dlatego pojedziemy sobie teraz na nową łąkę, bo nie wiem, czy wam wspominałem, ale udało mi się wziąć dzierżawę taką jedną yy, łąkę, która w sumie jest obok mojego gospodarstwa, więc jestem zadowolony. Nie jest ona duża, ale udało się to załatwić. Ja widziałem, że ona właśnie jest nieużytkowana, bo tam kurde i chwasty na niej są, więc trochę ta trawa będzie tak z chwastami, ale to te krowy opierdzielą, widzowie, to, to tam nie ma problemu dla nich. Ale zadbamy o tą łąkę, jakiś nawóz się dobry da, mam nadzieję, że albo gnojowice walniemy, ale nawóz też można dać, żeby ta trawa była naprawdę dosyć bujna. Yy, ogólnie też doszło też, a tu wam już wcześniej wspominałem, to jest te pole naprzeciwko gospodarstwa i jeszcze jedno mamy pole yy, tutaj niedaleko, ale to pokażę wam, jak na pewno będziemy kosić. O, dobra, i tu mamy tą naszą łąkę, zobaczcie, najpierw wam pokażę, jak ona wygląda. Nie jest duża, ale starczy jak na razie. No zobaczcie, tutaj ona dotąd sięga. No nie jest to duża łąka, ale myślę, że jest ok, tak szczerze wam powiem. No po prostu fajnie, że się udało coś wziąć. I od razu mówię, na przyszły sezon musimy zmienić kosiarkę, bo no ona jest, ona jest dosyć za, za, za mała po prostu, nie ma co, nie ma co się denerwować. Yy, dobra, poczekajcie, cyk, tutaj muszę sobie, o, ciach. Dobra, cyk i lecimy, tylko jeszcze wałeczek trzeba podpiąć. Dobra, włączamy. Powiem wam, że niebezpieczna trochę jest ta kosiarka, bo ona nie ma osłon żadnych. Więc jak jakiś kamień by w łeb pierdyknął, jeszcze jak kabiny nie mam, no to trochę by było, trochę by była lipa. Yy, więc pamiętajcie, że no trzeba, ta osłona jest bardzo ważna. Znaczy zresztą co ja wam będę tłumaczył, pewnie sami wiecie. Zobaczcie, ile tu jest chwastów, jakie duże te chwasty powyrastały. Tu trawa taka, te chwasty. No bo tu widać, że tu było zaniedbane, niekoszone już jakiś dłuższy czas. I dlatego tak się tutaj porobiło. O, bornik tam na naszym polu. Yy, no ale mówię, no jakoś na przyszły sezon gdzieś po żniwach, już tam po żniwach może. Po prostu na przyszły sezon kupimy yy, inną kosiarkę, bo ta jest za mała, ta jest za mała i na pewno kupimy większą kosiarkę już pod ten większy taki ciągnik w gospodarstwie, no bo tak jak wam mówiłem, jakoś podczas żniw, yy, jeżeli się uda, no to kupimy drugi ciągnik jeszcze podczas żniw, jakby się udało, a jeżeli nie, no to po żniw... Nie, musimy podczas żniw. Ja już dlatego szukam, widzicie, te oferty cały czas przeglądam na Olixie, no i jakoś tak natrafiłem na to, widzowie, yy, na to, kurde, przyczepę i tak trochę byłem też zdziwiony, ale mówię, no jedziemy zobaczyć, tym bardziej, że to zaraz obok mnie. No i powiem wam, że oferta naprawdę, no tym bardziej, że obok mnie coś takiego mi się trafiło, nie? No to powiem wam, że to, to oka- okazja życia, bo da, nie miałem nigdy takiej oferty, żebym za takie małe pieniądze kupił coś takiego. Myślałem, że jest to w ogóle nawet nierealne w tych czasach, żeby kurde kupić coś tanio i to jeszcze dobry sprzęt. No nie wiem, chyba że ja czegoś tam się nie dojrzałem, ale raczej wątpię w to. Raczej wszystko, wszystko przejrzałem tak jak tam jest, no kurde. Czekajcie, te chwasty to się koszą mi? Chyba tak. No muszę, no to że one nie są jakieś duże.
Powinny się normalnie ten... Większą kosiarką to by człowiek zaleciał raz, dwa i szybciej by można było robić. A z tym Ursusem, z tą kosiareczką to trochę tak się trzeba pier-, pierdzielić, ale no to co ja na to poradzę? No niestety, no niestety, większego sprzętu jak na razie widzowie nie mam, ale zobaczcie, i tak mimo wszystko jako tako, jako tako to idzie, kosimy to wszystko, nie? Mam nadzieję, że jakiegoś live'a uda mi się odpalić jakoś niedługo. E, nie wiem kiedy, ciężko mi powiedzieć. E, może... Nie, dobra, nie będę mówić, bo nie wiem kiedy uda się. Więc wtedy byśmy sobie poogarniali widzowie te kurcze łąki wszystkie pokosili, nie? Bo nie chcę wam z tego nagrywać odcinków, bo już było te koszenie, chcę teraz poczekać do tych żniw i zacząć na pełnej żniwa. Kurde, to będzie piękny czas, widzowie. Żniwa to będzie piękny czas. Szczególnie chodzi o to, ale ogólnie ja lubię żniwa. Pokosimy, tym bardziej, że udało nam się kupić własny kombajn i to nawet niezły, mam wrażenie. No ten bizon myślę, że nam się spisze przez ten sezon i jeszcze myślę, że przez następny może. Szkoda, że kabiny nie ma, no ale nie można mieć wszystkiego od razu. Kabinę może kiedyś tam się dołoży do niego. Dobra, ciach, ciach, przejeżdżamy tutaj. Myślałem, że tu woda stała. Możliwe, że kiedyś stała, bo to takie, kurde, powiem wam, wodniste takie są krzaczki. Gdzieś jak popada, to prawdopodobnie tu woda może stać na tej łące, ale w tym roku susza. To i tak dziwne, że taka trawa tu urosła. Chociaż tu cień cały czas, to może nie jest aż tak źle. No, ale wiecie, no w tym roku naprawdę susza była i to dramatyczna, pługi nie wchodzą aż. Niestety, no taka jest, taka jest proce-, taka jest procedura, tak się wydarzyło. Yy, kurde, co wam mogę jeszcze powiedzieć na temat tutaj takich planów? No nic, do żniw raczej już więcej nic nie kupujemy. Mówię wam, te pierwsze, bo mam trochę pieniędzy odłożone na ten ciągnik i jeszcze trochę więcej, wiecie, żeby jakąś maszynę kupić, ale jakbyśmy sprzedali, nie wiem, trochę zboża, ukosili jeszcze. Ciekawe jak będzie zboże sypać, oby zboże dobrze sypało. Wiecie, uda się sprzedać trochę zboża, to wtedy będzie trzeba od razu kupić jakiś rozrzutnik. No bo rozrzutnik nam się przyda, tego obornika trochę będzie, tym bardziej, że planuję też y, y, krów dokupić, no bo teraz wiecie, i kawałek pola więcej i krów dokupić, będziemy mieli słomy dużo, udało się łąkę w dzierżawę. No powiem wam, że będzie jakoś to się kręcić, nie? Będzie jakoś, myślę, że jakoś będziemy dawać radę. No tak myślałem, że z pięć dziesięć krów jeszcze można dokupić, nie? Coś takiego. Tam powinno się pomieścić jeszcze w tej oborze. W przyszłości może kiedyś wyburzymy tę oborę i postawimy większą, ale na razie nawet nie chcę o tym myśleć, bo i ta jest na razie jeszcze za duża. Tam mogę naprawdę napchać tych krów. Więc nie myślę na, na ten temat w ogóle. Ale mówię, dokupię krów, bo będzie można... No po prostu, no, będzie można sobie na to pozwolić. Kurde, ale mo-, mozolnie idzie to kosiarką, wam powiem. Dlatego fajnie to odłożyć na live'a i na live'ie sobie na spokojnie to byśmy poogarniali, bym podpowiadał na, nasze, na wasze pytania, byśmy na żywo sobie pogadali, bo już dawno żeśmy, kurczę, na żywo nie rozmawiali, widzowie. Już dawno live'ów nie robiłem, dlatego by była okazja.
E, no to na pewno, na pewno zrobimy jakoś w najbliższym czasie. No i pani Janina wróci, trzaskamy odcinki z panią Janiną. No naprawdę powiem wam teraz, że w październiku jakoś, no naprawdę dobry content się szykuje. Od pa- w październiku i będziemy lecieć już, myślę, że do końca roku. No postaramy się i w na następne jakby miesiące tak samo. Jeżeli plan wyjdzie, no to będziecie mieli naprawdę dobry content, nie? Przez najbliższe miesiące, mam nadzieję, że jeszcze dłużej, no. Yy, zobaczymy, zobaczymy. Październik na pewno będzie takim miesiącem, kurde, przełomowym, gdzie będziecie mieli naprawdę, myślę, że niezły content. Zobaczymy, nie chcę też opowiadać, bo może wam się nie spodoba, ale dużo po prostu się będzie działo. Będzie M P G, będzie Brajan na wakacjach, będą polscy sąsiedzi, od nędzy do pieniędzy, P G R, wszystko wiecie. Wszystko będzie, o. Yy, dobra, cyk widzowie, no tutaj trzaskam to sobie łąkę i po prostu zostawcie łapkę w górę i suba, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.